Zdawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skradaj rękę, swe królestwo weź pod rękę, Maryjo.
To jest y, chyba najszczęśliwszy dzień dla mnie. Przypominam sobie Jerzy, Jerzego Dudy Gracza, który kiedyś powiedział: malowanie to jest to, co ja czuję w środku, co mi dusza gra. I kiedyś przed laty byłam na, tutaj na Jasnej Górze z pielgrzymką i oglądałam jego obrazy namalowane przez niego i coś aż mnie w środku ścisnęło. I nawet w najśmielszych marzeniach nie myślałam, że kiedyś będę mogła swoje prace również pokazać tutaj, więc dla mnie to jest bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwy dzień.
Przed laty napisałam właśnie pracę na temat księdza prymasa, koronatora obrazów Matki Bożej polskich sanktuariów. Tych sanktuariów było, obrazów koronowanych przez niego było czterdzieści siedem. Byłam zafascynowana tym, tą wielką ilością przez jednego koronatora. Jeszcze dru-, druga taka myśl, taki motyw, dlaczego prymas poświęcał sanktuarium tyle swojego czasu, energii, dlatego że kochał Matkę Bożą i uważał, że każde sanktuarium, ponieważ nie każdy może przyjechać na Jasną Górę, ale każdy pójdzie do swojego sanktuarium oddalonego, od, od, oddalonego o kilkanaście czy kilkadziesiąt kilometrów i że każde sanktuarium w terenie to jest taka mała Jasna Góra.
On tutaj z Jasną Górą związał coś bardzo istotnego, pewien program duchowy, kiedy w czterdziestym szóstym roku umierał kardynał Hlond. Usłyszał bardzo mocno i wziął to sobie do serca prymas Wyszyński, że zwycięstwo, gdy przyjdzie, będzie to zwycięstwo Matki Bożej. Te czterdzieści siedem wizerunków, które znajdują się na sali rycerskiej, to są te wizerunki Matki Bożej, z, czasami z małych, maleńkich, ale i większych sanktuariów, które też pokazują piękną rzeczywistość, że to promieniowanie Jasnej Góry na inne miejsca, na te małe sanktuaria jest taką, takim dar, darem serca Królowej, że, że Matka Boża właśnie w tych maleńkich sanktuariach jest miejscem, które pomaga wszystkim tam przychodzącym do spotkania z Jezusem. I czasami jest tak, że, że pielgrzymi przychodzą z, na przykład z takiego sanktuarium w Leśniowie pod Częstochową do Królowej i odwrotnie wracają od Królowej do swojego rodzimego sanktuarium. Ta więź pomiędzy sanktuariami maryjnymi jest czymś niezwykłym, bo, bo ona pokazuje, że ma, to jest ta sama matka, która właśnie, jak to powiedział prymas Wyszyński, że jest to królowa o wielu, wielu obliczach. Mówił to w, kiedyś w słowie do kustoszy, rysując im program działania, pracy w sanktuariach.
I się zgadały i tak dalej. Potem zaprosiła Andrzeja do domu.
Prymasowi tak bardzo zależało i to jest też sens tej, tej dzisiejszej wystawy, żebyśmy byli dojrzale maryjni, żeby ta nasza maryjność nie była tylko powierzchowna, pobożnościowa, zewnętrzna, tylko właśnie żeby była pobożnością głęboką, to znaczy opartą na tajemnicy życia Matki Bożej, żebyśmy się od niej uczyli stylu życia. I myślę, że ta wystawa, chociaż oczywiście ona jest pewnego rodzaju pięknem, które będziemy widzieć w tych wizerunkach namalowanych przez panią Bożenę Aleksy, to jednak ona ma inspirować do środka, ma po-, pogłębiać. Dlatego też jest pozycja wydana specjalnie z, związana z tą wystawą. Pozycja książkowa, która zawiera nie tylko wizerunki Matki Bożej, ale również fragmenty kazań prymasa, kazań koronacyjnych. Piękna jest przedmowa księdza Peszkowskiego, świętej pamięci, i również przedmowa, wprowadzenie pani Heleny Kupiszewskiej.
Prymas dokonał takiego wielkiego dzieła koronowania, żeby to jakoś ukazać. No i właśnie mi przyszła taka myśl, żeby najlepiej pokazać, zrobić kopię tychże y, y, wszystkich wizerunków maryjnych i Zrobić kolekcję. No i właśnie wtedy po, w Rzymie, bo byłam wtedy w Rzymie, spotkałyśmy się z panią Bożenką, artystką, która jest właśnie bardzo maryjna, bardzo Boża. No i właśnie zaproponowałam. I właśnie pani Bożenka przyjęła z wielkim lękiem, ale i z wielkim, właśnie z wielką nadzieją tę propozycję i zaczęła się praca.
Pani Helenka Kupiszewska, która mi zleciła malowanie tych obrazów, to była jej e, propozycja i jej idea właśnie, e, żeby namalować te koronowane przez kardynała Wyszyńskiego obrazy. E, ma bardzo dobre oko, więc pilnowała, żeby każda kropeczka, każda kreseczka była na swoim miejscu i kolory, także ciężko nieraz było, ale z przyjemnością to robiłam, bo uwielbiam to malować i dla mnie malowanie tych obrazów to była taka modlitwa, taka zaduma i no, zawierzyłam wszystko Matce Boskiej i całą moją rodzinę.